Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale, oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, no jeśli chcecie wygrać, standardowe zasady, takie jak zawsze, czyli łapka w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, że macie giveaway. Macie giveaway z moim kodzikiem, wystarczy wpłacić złotówkę na stronę casedrop i możesz wygrać rękawiczki za 70 euro, czyli prawie 300, 350 zł, więc serdecznie zapraszam, 4 osoby biorą udział, a ty jak wejdziesz, to będziesz piątą, więc serdecznie zapraszam. Myślę, że złotówka to nie jest dużo, a możesz płacić każdą, dosłownie każdą metodą płatności. My w poprzednim odcinku zrobiliśmy na ostatnim upgrade'zie Karambita Lore, no i w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że uda się coś lepszego albo przynajmniej podobnego zrobić, ale zobaczymy, jakie skrzyneczki będziemy dzisiaj otwierać. Dalej czekamy na skrzyneczkę taką, kurde, zapomniałem nazwy, jak pamiętacie, możecie dać znać w komentarzu. Taka niebieska skrzyneczka. Ona kosztowała około 200-250 zł i tam leciały naprawdę fajne itemy. Nie wiem, jak ona się nazywa, zapomniałem, ale my dzisiaj może otworzymy sobie procentówki. Tą już otwieraliśmy, a tutaj mamy na przykład Karambita 228 zł. No i możemy 5 otwierać. 1140, polujemy tutaj na kostki, M4 Printstream też może być. I w pierwszej trafiamy dwie kosy, dwie M-ki Printstream i mamy 1000 zł praktycznie do przodu z tej skrzynki. Te tańsze będę sobie sprzedawał, na te powyżej tam 200-300 zł itemy będę sobie zostawiał. No ale na przykład tutaj jest tragicznie, bo my tutaj nie trafiamy nic, no i tracimy to, co zarobiliśmy tak naprawdę. No więc tak to nie powinno wyglądać, bo 20%, ej, no dobra, to już jest, powiem szczerze, lekka przesada. 342 zł znowu. No dobra, to w sumie sobie zostawmy. No i mamy 1100, mamy 1100 po raz kolejny. Musi być teraz, ok, jest kosa, jest MK, to będzie na 0, to będzie na 0. No pamiętajcie, że 5 skrzynek, 20% kosa daje 100%, więc w każdej przydałoby się trafić chociaż jedną, nie mówię już o większej ilości. Jest Good Knife, jest M4, tu będzie profit, ale też nieduży, 1500 zł, dobra. Wydajemy oczywiście cały balans na tą skrzynkę, więc zobaczymy, czy ona da jakąś lepszą kostkę, na przykład tego Karambita. No przydałoby się, przydałoby się. Tutaj mamy 1000, więc jesteśmy stówkę tylko w plecy. No i zobaczymy, a co będzie dalej. Jest znowu Printstream, jest znowu koska, no ale przydałoby się jakiś boom, przydałby się ten karambicik, bo on by zrobił tutaj niezły profit. 3300 zł sam ten karambit kosztuje.
Mamy znowu dwie kostki. No powiem tak, jest to skrzynka stabilna. Jest to skrzynka stabilna, bo tylko tak naprawdę na tyle otwarć, ile? No to jedno było, że nic nie dało, drugie było też takie, że 300 zł. No a tutaj zawsze w sumie coś tam poleci. No tutaj 7 stówek, więc tutaj strata. No i przed nami dwa otwarcia, oto jedne z nich i mamy, jest Gucik Autotronic. To jest 1000 zł kostka warta, ale oprócz niego nie ma nic. Właśnie to jest najgorsze. No ale dobra, otwieramy i będziemy też upgrade'ować w dzisiejszym odcinku. I na sam koniec nie ma karambita niestety, ale tragedii tutaj nie ma. Mieliśmy prawie 13 koła, mamy 11 400, nie jest źle. Myślałem, że będzie dużo gorzej, plus jeszcze 200 w balansie, więc te tańsze itemy weźmy sobie na jakiś gruby, ryzykowny upgrade na razy 10, 200 zł, Flip Knife Slaughter za 2300, no i pięknie by było, gdyby on siadł, bo to by podreperowało mój budżet, no ale to niestety nie siada. Mamy jeszcze tych itemków troszkę. No i tu już jest 1000 zł z tego, więc tu na spokojnie, na razy 5. I weźmiemy sobie, widzowie, co by sobie tutaj wziąć w sumie? Kurde, nie wiem. Welcome to the jungle może. No spróbujmy. 15% szans. Prawa strona. Upgrade'ujemy. I to siedzi chyba. Hamuj. Kurde, no nie! Na, nie wiem, 20%, 18% i by siadło. No byłem pewny, że już to siada. To by było przepiękne. No a teraz jesteśmy... Mamy ciężary. Welcome to the jungle. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, to siedzi. To musi siąść. Hamuj, hamuj, no czemu? Czemu drugi upgrade z rzędu taki znowu bliski? Dobra, odświeżamy stronę, żeby sobie zaznaczyć te cashbacki. I ryzykujemy. Dobra, na razy dwa. StatTrak Lore, M9, prawa strona i to siedzi, to siedzi, to już widać. Na szczęście to siadło, ale i tak chyba, no jesteśmy dalej w plecy. Zobaczmy, ile mamy. Mamy, uwaga, 10 koła, no właśnie, mamy 10 koła. To wiecie co? Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Bierzemy Butterfly'a Fade'a, 58%, lewa strona. Uwaga, nie siedzi. Nie siedzi. Cóż, widzowie, pamiętajcie, że pazerność nie popłaca. My się widzimy w kolejnych. No i na razie.